Siema, słuchajcie, dawno nie było filmu i chciałem coś nagrać i stwierdziłem, że zrobię dla was moje top dziesięć książek piłkarskich, które przeczytałem. Jest tutaj dziesięć, pozycja tak naprawdę jedenaście, dlatego że na jednym miejscu będą dwie książki, o czym będę zaraz jeszcze mówił. Ale dobra, przejdźmy do filmu. Jeszcze zanim zacznę mówić o tych książkach, chciałbym, żebyście oczywiście zostawili suba, lajka, jeżeli lubicie mój content, i zapraszam. Miejsce dziesiąte, najnowsza książka, którą przeczytałem. Football Manager, to moje życie, to nie gra, to druga pasja. Historia najpiękniejszej obsesji. Książka nie jest długa, ma około dwu-, tam dwustu kilku stron. Tu są naprawdę ciekawe historie związane z graczami tej gry, z graczami Football Managera, z piłkarzami, z różnymi kwestiami, jak to Football Manager zmienił życie, mm, o tym, dlaczego ludzie pokochali tą grę. <clears throat> Co ciekawe, ta książka jest nawet tania. Mój egzemplarz jest z Carrefoura. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowała ta książka. I to nie jest stricte książka piłkarska, ale zahaczająca o tematykę piłki, o tematykę na przykład właśnie Football Managera, bo są też wypowiedzi piłkarzy właśnie. I dla mnie naprawdę super, polecam. Też bardzo szybko się to czyta, to jest też duży plus. Miejsce dziewiąte. Miejsce dziewiąte u mnie zajmuje Legia Mistrzów. To jest książka, do której miałem dwa podejścia. Pierwsze podejście było bodajże na przełomie gimnazjum liceum, tylko wtedy nie byłem czytelnikiem i nie czytałem książek tak mocno jak wtedy. Teraz, yy, jak już czytam regularnie, w miarę często, to naprawdę książkę ja przeczytałem, zrobiła na mnie duże wrażenie. Ogólnie rzecz ujmując, jest to Legii w Lidze Mistrzów. <clears throat> Różne tam ciekawe przypadki, co się tam działo podczas meczów, takich naprawdę późniejszych. Tam chyba pierwsze rozdziały są z meczów z Panathinaikosem, z tego co pamiętam. Są wypowiedzi piłkarzy. Mm, jeszcze jest takie fajne. Yy, o, tutaj jest właśnie taki na końcu skrót, że jest Legia Mistrzów i są wszystkie mecze, co tam się działo. Między innymi tutaj pierwszy dziewiątego sierpnia dziewięćdziesiąty piąty Legia Göteborg. Skład Legii wtedy samo tutaj z różnymi. I tu jest chyba jest magiczne dziewiętnaście magicznych jesieni. To są chyba ogólnie najlepsze te mecze polskich klubów w europejskich pucharach.
Hmm. Jest Legia Panathinaikos właśnie. Jest do dwa tysiące piętnaście szesnaście. Ta książka kiedyś tak wyszła. Naprawdę ciekawa rzecz, dla przede wszystkim chyba myślę, że dla fanów Legii. Ale myślę, że mogę spokojnie polecić. Też szybko się czyta. Autorem Piotr Jagielski. Tutaj autorów było kilku. Ian Maishot, Kenny Miller i Neil White. Nie potrafię dobrze przeczytać ich nazwisk, ale oczywiście polecam po raz kolejny. Mamy dwie książki, są to dwie biografie. Louis van Gaal, liczy się zespół Martena Meiera i tutaj mamy autobiografię Arsena Wengera. Dlaczego daję na tym samym miejscu? Ja z tymi książkami miałem tak, może inaczej. Ja o obydwu panach nie miałem najlepszego zdania, tak, ja nie interesuję się piłką nożną jakoś namiętnie. No może inaczej, może nie tyle namiętnie, co nie interesuję się nią bardzo długo. I dla mnie, kiedy byli ci dwaj, to były takie, takie stare dziadki, które tam gdzieś były. No wiedziałem, że Wenger tam był w tym Arsenalu przez długi czas, że oni tam go mieli już dosyć. O Van Gaalu wiedziałem, że tam kiedyś był w Manchesterze, wiedziałem, że tam kiedyś trenował chyba Bayern i tam inne rzeczy. I dopiero jak przeczytałem te książki, to zrozumiałem tak naprawdę, kim ci ludzie byli. Naprawdę mieli ciekawe historie życiowe i naprawdę tu mogę polecić obydwie. Zwłaszcza, że Louis van Gaal też jest dostępny tak mniej więcej, uważam, w jakichś Carrefourach i gdzieś tam i w innych sklepach, gdzie są tanie książki, to widziałem tą książkę, więc jak się zastanawiacie, czy kupować, no myślę, że jeżeli znajdziecie tanio, no to oczywiście polecam sobie kupić. Wengera. Wengera dostałem osobiście od taty na urodziny, bodajże dwudzieste, z kilkoma innymi książkami. Naprawdę też bardzo fajna historia Arsena Wengera. Dla osób, które na przykład nie znają albo nie wiedzą, polecam przeczytać. I tutaj jest, jest książka, która dla mnie jest takim wyznacznikiem tego książek piłkarskich takich typowych. Najbardziej typowe książki piłkarskie, jakie ja w życiu widziałem. I tutaj mamy fe-, książkę Fernando Torresa i Jana Kuze. El Nino od Atletico do Atletico. Jest tutaj taka krótka <clears throat> historia streszczenia kariery Fernando Torresa, czyli od bycia w Atletico po Liverpool. I tu głównie jest chyba do Liverpoolu. I później jest na koniec wspomniany transfer do Chelsea. Jakie to było rozczarowanie. I to tak naprawdę w sumie tyle. W książce nie ma opisanej później przygody z Milanem. Znaczy jest tak pokrótce opisana przygoda z Milanem i przygoda druga w Atletico. Także Tutaj nie ma za dużo do, do mówienia, to jest takie dla osób, które rzeczywiście są fanami Torresa, ja bardzo Torresa lubię. No i tak przede wszystkim wydaje mi się, że jakby to jeszcze były te rzeczy z Milanu, z drugiego pobytu w Atletico, to byłoby fajniejsze, ciekawsze też, ale uważam, że i tak jest super. Bardzo polecam. Fernando Torres. Zaznaczyć, że ta książka też należy do tych tańszych, bo kosztowała mnie dziesięć złotych, jak tu widzę. I też ona, ja ją kupiłem. U mnie w sklepie kiedyś było takie duże stoisko z książkami i tam było trochę tych książek różnych i tam właśnie za dychę kiedyś dorwałem tą książkę i była. Polecam. Miejsce siódme, miejsce szóste zajmuje u mnie Gianluigi Buffon numer jeden, autobiografia od wydawnictwa S Q N. Co mogę powiedzieć o tej książce? Naprawdę też szybko się czyta, bo też nie jest jakaś mega długa. Tak w sumie ona ma tutaj, widzę, dwieście parę stron tylko. Szybko się czyta, to jest tak naprawdę streszczenie tej kariery Buffona. Najpierw przez Parmę, później chyba jest do dwa tysiące bodajże piętnastego albo szesnastego roku tak naprawdę to dopisane i tak naprawdę to jest problem taki, że tutaj jest tylko połowa. Nie ma powiedzmy z tej głównej serii, kiedy Juventus zdobywał te mistrzostwa hurtowo. Znaczy tam jest zacięte to, ale nie ma dokończonego tego. Nie ma tego pobytu w P S G, nie ma drugiego pobytu w Juventusie i nie ma <clears throat> później tego powrotu do Parmy. Jakby wyszła druga część tej książki, to myślę, że powinna się znaleźć tam różne rzeczy. Też myślę, że dla fanów Buffona, dla fanów włoskiej piłki tutaj przede wszystkim to mogę to zdecydowanie na pewno polecić. Swoją drogą tutaj też jest ciekawostka taka. Są tutaj tak zwane rankingi. Tutaj e, Buffon opisywał moje najlepsze na przykład parady bramkarskie. Tutaj mamy e, Włochy, Paragwaj, Włochy, Francja, jakieś mecze inne tutaj z Parmy, z Juventusu jeden jest. Ale tak jak mówię, tutaj jest tylko do któregoś tam roku, do dwa tysiące czternastego, nie pamiętam już do którego to jest. Najpiękniejsze gole, które wpuściłem, największa wpadka bramkarska, mecze mojego życia, najgroźniejsi przeciwnicy, yy, ulubieni bramkarze, ulubieni kibice, najgorętsze stadiony, ulubieni sportowcy, to niekoniecznie są piłkarze. Tego żałuję najbardziej. Drużyny, z którymi chciałem, w których chciałbym zagrać. I to tyle, bo tutaj są już reklamy innych książek, ale na spokojnie mogę polecić tą książkę każdemu fanowi włoskiej piłki, każdemu fanowi Gigiego Buffona.
Kolejna książka to jest Mistrzowie od Zidana do Mbappego. <clears throat> Książka o piłce we Francji, o piłce francuskiej, dla fana reprezentacji Francji, dla fana ogólnie piłki francuskiej. Myślę, że się na pewno spodoba. Tu jest ogólnie opisana jakieś historie z reprezentacji Francji, jakieś rzeczy z mundialów, jakieś rzeczy, dlaczego Mbappé na przykład jest taki, taki niesamowitym zawodnikiem, dlaczego tak bardzo go lubią. To tu można jeszcze powiedzieć. Hmm. Książkę napisał Mathieu Sporro, ceniony dziennikarz zajmujący się francuską piłką. Przybliża sylwetki światowych gwiazd futbolu Mbappé, Benzema, Zidana. Są też oczywiście ci starsi zawodnicy, yy, ci starsi zawodnicy reprezentacji Francji, czyli właśnie Zidane, jakiś tam Evra, mm, i inne. Jak działa, różne rzeczy. Naprawdę też mogę to polecić. Spokojnie, tutaj przede wszystkim dla fanów raczej francuskiej piłki, ale myślę też dla fanów Mbappé to się bardzo spodoba. Też bardzo ładna jest ta książka przede wszystkim. Podoba mi się ten kolor na okładce i ogólnie ze swoją. Naprawdę fajnie to wygląda, fajnie to się czyta. No, jak ktoś jest zdecydowanym fanem piłki francuskiej, no to mogę to polecić zdecydowanie. Miejsce i tutaj mamy coś takiego. Taka sygłówka. Barca, powstanie i upadek klubu, który ukształtował nowoczesną piłkę nożną. Od Simona Cooper, Coopera. Taka historia Barcy, o tym jak tam wyglądają różne kwestie. Też historia klubu i wydaje mi się, że to jest wszystko do dwa tysiące dwudziestego, <clears throat> czyli powiedzmy od takiej naprawdę świetności do takiego pierwszy, takiego większego już upadku klubu. Więc naprawdę uważam, że dla osób, które są fanami piłki, a przede wszystkim dla kibiców Barcy, czy też dla mnie, książka jest naprawdę świetna. Dużo fajnych rzeczy można się dowiedzieć z tej rzeczy, z tej książki. Tutaj też wybrana bibliografia jest. Hmm. Ja czytałem dawno temu. Ja ją sobie przeczytałem dosyć dawno. Hmm. Ale naprawdę podoba mi się. Są różne fajne pokazane postacie, różne epizody, różne historie z tym klubem związane. Naprawdę dla fana klubu Barcelony myślę, że myślę, że must read dla fana Barcelony przede wszystkim, a dla fana piłki nożnej raczej nie. A piłki nożnej też, ale chodzi mi o to, że yy, nie, nie spodoba się aż tak bardzo, zwłaszcza dla osoby, które nie lubią Barcy. Trzeciej nie jest to najlepsza książka, wydaje mi się, że są lepsze książki, bardziej pozytywne niż ta, ale Dawid Janczyk, moja spowiedź. Daję tą książkę tutaj dlatego, bo ona zrobiła na mnie gigantyczne wrażenie.
I słowo gigantyczne tutaj naprawdę nie zamierzam owijać w bawełnę, bo ta książka dała mi do myślenia w niektórych kwestiach i naprawdę, naprawdę nie żałuję, że jej nie, nie żałuję, że ją przeczytałem. Prawdopodobnie w przyszłym roku zrobię ją i yy, przeczy-, planuję ją przeczytać jeszcze raz. Naprawdę mocne rzeczy tu są. Hmm. Nie tylko z perspektywy samego Dawida, ale tutaj też są na przykład, z tego co pamiętam, jakieś wypowiedzi, gdzie co się działo między innymi w, z, z Rosji i innych rzeczy. Naprawdę, naprawdę polecam. Myślę, że mogę polecić. Bo mało osób chyba sobie zdaje sprawę, co tu się takiego znajduje, a to naprawdę dobra rzecz. Książka mało pozytywna, ale dająca do myślenia, uważam. Miejsce drugie i tutaj mamy Łukasz Piszczek, Mentalność sportowca. Książka przeczytana w tym roku, dlatego też mi się podoba. Tu ogólnie nie jest typowa biografia Piszczka. Oczywiście trochę tych elementów biografii jest, ale książka bardziej zahacza właśnie o tematy mentalności i psychologii sportowej i o tym, jak Łukasz pracował z, z psychologiem sportowym. I też są różne ciekawe rzeczy, jak na przykład tematy e, właśnie psychologiczne. Naprawdę warto to przeczytać dla osób, które nie myślą o pracy w sporcie. Fajnie to wygląda, fajnie to się czyta. Też przede wszystkim szybko to się czyta. Nie jest to nic takiego mega. No, nawet te rzeczy tutaj są naprawdę ciekawe i można się wiele dowiedzieć. Naprawdę, naprawdę polecam. Yy, stricte Łukasza Piszczka to, to nie jest, ale myślę, że dostaniecie coś o wiele ciekawszego niż zwykła, nudna autobiografia czy ta biografia. Koniec książka, którą chyba chciałem dać na pierwsze miejsce, chyba głównie z tego powodu, jakie na mnie zrobiło naprawdę dość duże wrażenie, i są to Gracze Bogdana Rymanowskiego. I ta książka to są wywiady. To jest głównie zrobione na tematy wywiadów z różnymi zawodnikami lepszymi, lepszymi i gorszymi reprezentacji Polski. Jest Boniek, jest Andrzej Iwan, jest Grzegorz Lato, Żmuda Tomaszewski, ale daję ją na pierwsze miejsce dlatego, po pierwsze szybko się to czyta, jak to jest w takiej formie. Dużo fajnych, ciekawych rzeczy też można się dowiedzieć. I naprawdę chyba żadna książka aż tak nie sprawiła, że po prostu siedziałem i czytałem. Naprawdę chyba żadna inna książka nie sprawiła po prostu, że Że mm, po prostu siedziałem i chciałem to czytać. Przy żadnej innej wydaje mi się, że nie miałem tak takiego, że takiej chęci, aż takiej do czytania, że po prostu nie, nie mogłem tak naprawdę, ja byłem w stanie to przeczytać w całości. Znaczy wiadomo, byłem, przeczytałem w całości, ale pierwszy raz chyba w życiu wolałem siedzieć z tą książką niż na przykład, nie wiem, przeglądać TikToka czy cokolwiek innego robić. Takich rzeczy, wiecie jakich. Na pewno mogę polecić. Yy, ta książka, a to chyba mi kupił też ojciec kiedyś w Biedronce za dychę. A chyba po prostu, bo była i mi kupił. Też tutaj naprawdę ciekawych rzeczy można się dowiedzieć. Warto tutaj czytać. Jest też fajny rozdział o Jerzym Brzęczku, jak ktoś, kogoś to interesuje. Naprawdę myślę, że to jest must read. Uważam must read. Byłoby wszystko, to jest takie moje top dziesięć, a tak naprawdę top jedenaście książek, o których chciałem coś powiedzieć. Dzięki za obejrzenie do końca. Peace out.